Camp Nou znów ożyje. FC Barcelona wraca na swój stadion i planuje przełomowy sezon. Mimo wielkich finansowych ograniczeń, FC Barcelona wchodzi w kolejny etap odbudowy. Nie tylko sportowej, ale i infrastrukturalnej. Po miesiącach niepewności i rozczarowań, kibice Dumy Katalonii mogą wreszcie poczuć tchnienie nadziei. Wszystko za sprawą oficjalnie potwierdzonej daty powrotu na legendarny stadion Camp Nou, który od miesięcy przechodzi kosztowną przebudowę. Choć sytuacja finansowa klubu wciąż jest daleka od ideału, zarząd robi wszystko, by rozpocząć nowy sezon ligowy u siebie, przed własną publicznością. Powrót ten może mieć ogromne znaczenie nie tylko symboliczne, ale i praktyczne, pozwoli odbudować frekwencję, przychody i, co najważniejsze, tożsamość drużyny. Przypomnijmy, Barcelona przez cały sezon 2024 i 2025 roku była zmuszona rozgrywać mecze na Stadionie Olimpijskim na wzgórzu Montjuic. Był to efekt decyzji Joana Laporty, który, idąc śladami Realu Madryt, postawił na kompleksową modernizację Camp Nou. W przeciwieństwie do królewskich, którzy inwestowali w czasach pandemicznego przestoju, Barca musiała mierzyć się z konsekwencjami sportowych i ekonomicznych zawirowań. Na domiar złego obowiązująca zasada 3,1 narzucana przez La Liga, czyli konieczność wykazania trzykrotnie większych przychodów w stosunku do wydatków, skutecznie paraliżuje możliwość wzmocnień. Jak obliczono, by móc pozwolić sobie na zakup zawodnika za 80 milionów euro, np. Luisa Giążą, FC Barcelona musiałaby wcześniej zarobić 240 milionów. Te liczby doskonale pokazują, z jaką skalą trudności musi mierzyć się zarząd klubu. Przebywanie z dala od Camp Nou również odcisnęło piętno, średnia frekwencja na Stadionie Olimpijskim wyniosła zaledwie 40 tysięcy widzów. To zdecydowanie mniej, niż mógłby pomieścić oryginalny obiekt. Pierwotny plan zakładał, że drużyna wróci na Camp Nou już w listopadzie 2024 roku. Później pojawił się termin luty 2025 roku, wreszcie maj. Żaden z tych terminów nie został dotrzymany. Dopiero teraz, po wielu miesiącach napięcia, dyrektor klubu Joan Soler zdradził w rozmowie z Mundo Deportivo, że pierwszy mecz sezonu 2025 i 2026 roku w La Liga zostanie rozegrany właśnie na Spotify Camp Nou. Ostatecznym testem dla nowego stadionu ma być mecz o Puchar Gampera, który odbędzie się w pierwszej połowie sierpnia, kilka dni przed ligową inauguracją.
Podczas Pucharu Gampera odbędzie się próba dla określonej liczby osób, ponieważ musimy ocenić dostępność stadionu. Rozpoczniemy ligę na Spotify Camp Nou. Tego naprawdę potrzebujemy w tym momencie, potwierdził Soler. Dla fanów Barcelony to wiadomość, która może choć częściowo zrównoważyć rozczarowania ostatnich miesięcy. Powrót na Camp Nou oznacza powrót do korzeni, do stadionu, który przez dekady był świadkiem największych sukcesów i emocji. To tutaj Robert Lewandowski, Gavi, Rafinha i być może Luis Diaz mogą stworzyć zespół, który na nowo wzbudzi strach wśród europejskiej elity. Oczywiście czeka ich trudne lato. Klub musi wykazać się wielką kreatywnością w pozyskiwaniu środków oraz nieustanną elastycznością w ramach rygorystycznych przepisów finansowego fair play. Ale jedno jest pewne, z nowym sezonem wraca stary dom. A to zawsze daje nadzieję na nowe otwarcie.